Co ona robi? Co jest? Wyrzuciła nas! Wyrzuciła nas w kosmos! Witam was bardzo serdecznie z tej strony Nikom i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj sobie zagramy w Friday Night Funkin', ale będzie to mod versus Spinel. Jeżeli oglądaliście bajkę Steven Universe, to powinniście kojarzyć tą postać. No i zapraszam do oglądania. Lecimy, słuchajcie. Ten mod, z tego co wiem, jest bardzo fajny i sobie go po prostu przejdziemy. Na hardzie oczywiście, no bo co wy. No i tu będą dosyć szybkie dialogi, więc właśnie będziecie mieli przetłumaczone to na napisach.
The sun shines brightly over the quaint town of Beach City. The war is over, the diamonds are on their long road to redemption, and all is well in this fun beachside town. Steven has earned himself a relaxing vacation after the countless traumatic events that he suffered through since childhood. And who better to watch over the town than...
<sighs> When my boy Steven asked me to watch this town while he was gone, <laughs> I had no idea it was gonna be <laughs> this easy.
Haha, you said it, bud. Peace has been restored to the universe, and there won't be any more villainous treachery ever again.
Boyfriend tutaj właśnie, jak widzicie. O, co to jest? Słuchajcie, patrzcie.
Oh, well, you know, of course, something like this had to happen on my big debut. You know what? No, no, it's fine.
To chyba ten <laughs> wychodzi.
I quit. I quit. Keep your check.
Lektor wyszedł.
I don't care.
Yo! What gives? You almost knocked the tits off my girl here.
Babe.
Come on, girl, you know those ain't real.
Hey, you! Are you? Whoa, you are definitely not Steven Universe.
Yeah, no kidding, you weird Powerpuff Girl reject.
Well, you are small and annoying like him. Eh, if the shoe fits.
Ło, słuchajcie. Patrzcie, jaka duża ta Spinel jest.
Beep, boop,
Boyfriend się chyba przestraszył.
I mean, dude, watch where you're going.
Miałem na myśli... Patrz, patrz, gdzie idziesz.
I'll make this quick and simple for ya, you snack-sized sucker. I'm looking for Steven Universe.
Zrobię to szybko i prosto dla ciebie. Szukam Stevena Universa.
If you tell me where he is, you won't get pounded into the dirt.
Jeśli powiesz mi, gdzie on jest, no to nie będę cię nigdzie mieszać, coś tego typu.
Ha! That's funny, but no. My boy left me in charge, and I'm not going back on that.
Ha, to śmieszne, ale nie. On zostawił mnie na czele. Coś tego typu. Zostawił mnie.
Me and Universe are homies. If you think I'm spilling anything, you better pack a lunch, Slinky.
Ja i Uniwers jesteśmy ziomkami. Jeśli myślisz, że go sprzedam albo coś, cokolwiek, to lepiej spakuj lunch, coś tego typu.
Suit yourself. I guess you won't mind if I destroy your planet then.
Pasuje do ciebie. Pasujecie do siebie. Myślę, że nie będziesz miał nic przeciwko, jeśli wtedy zniszczę twoją planetę.
Come on, babe. You should just let Steven handle this. He actually has gym powers that could stop her.
No dalej. No dalej, kochanie. Powinieneś po prostu pozwolić Stevenowi to udźwignąć.
I have an idea! How about this? If you beat me in a song battle, I'll tell you everything.
Mam pomysł. Co na to, jeżeli pokonasz mnie w Song Battle, czyli rap bitwie? Powiem ci wszystko.
Why do I even try telling you anything?
Dlaczego w ogóle próbuję ci coś powiedzieć?
Huh, I like those odds, Twerp. Let's go.
Lubię to. Lećmy. Coś tego typu. Lecimy tutaj z tą Spinel. W ogóle patrzcie, jakie strzałki fajne. Mam nadzieję, że rzeczywiście damy radę. Ło, lecimy. Ło. Nie najlepiej. Ło. Myli mi się z tymi strzałkami. Ło! Ło! A podwójne. Ciągle zapominam o tych podwójnych. Ale wygrywamy z nią. Ło, znowu nie, no zapominam ciągle o tych podwójnych.
Patrzcie, co ona robiła? Jakiś mostek odwalała. Co to było w ogóle, widzowie? <laughs>
No, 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 no! I was supposed to win!
Och, nie, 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 nie. Miałam to wygrać. Albo chciałam to wygrać.
Ha! I won! Now pack your bags, Slinky! It's time to move on out of Earth.
Haha, wygrałem. Teraz pakuj swoje walizki. To czas, żeby wylecieć z ziemi. Grrr.
Actually, you know what? I don't have to stop just 'cause some undersized blue-haired shrimp told me to.
Właściwie wiesz co? Nie muszę przestawać tylko dlatego, że kazał mi jeden niewymiarowy, nie wiem, jedna niewymiarowa krewetka o niebieskich włosach.
First of all, ouch! Second of all,
Przede wszystkim au. A po drugie wszystkiego, nie wiem, o co chodzi, wytyfy.
what? But we had a deal!
Ale co? Mieliśmy deal.
Well, deal's off, bub. Your Earth is getting destroyed.
Cóż, deal jest nieaktualny. Twoja ziemia zostanie zniszczona.
Oh no, who could have seen this coming?
O nie, kto mógł to przewidzieć?
I don't need the sarcasm right now.
Nie potrzebuję tych sarkazmów teraz. Lecimy na kolejną bitwę. Co ona odwala? Jakimś tutaj dmucha. <laughs> My hero.
Wow, my hero.
Now for the main event.
To było śmieszne, słuchajcie. Wow, co ona zrobiła? Wywaliła nas w kosmos. Co się stało? Co to było? Słuchajcie.
3, 2, 1.
Jesteśmy teraz w innej planecie. Chyba. Jakiejś. I patrzcie, jaka wkurzona ta Spinel. Ło! Jak tu się buja to wszystko? Ło! Ło! No nie! Znowu mi się pomyliło. Jezus Maria, co to jest? Co to się odwala? Bujają się te strzałki w różne strony. Wow. Dobra, teraz... Ło!
Co jest? Słuchajcie. Czemu to się tak buja? Ło! Naprawdę to jest O! Dobra, dobrze. Dobrze to w Spinel pocisnęliśmy. Ale widać, że tak cały czas wkurzona, że przegrała, nie może znieść porażki. Trzy kropki. Nawet nie chciała tego skomentować. Lecimy. No, o, co? O, Boże święty! Co to jest? Zaskoczyła mnie. Co jest? Co jest? Popieprzone to jest. Mam nadzieję, że damy radę. Raczej tak. Wow. Na razie dajemy radę. Co jest? Co ona robi? Co jest? Wyrzuciła nas! Wyrzuciła nas w kosmos. Wow. Dobra, daliśmy radę. Łatwo z tobą. <laughs> Jak boyfriendowi się ta koszulka unosi śmiesznie. No i słuchajcie, udało nam się przejść tego moda. Super, cieszę się, bo nie był jakoś mega łatwy, ale też nie był jakiś najtrudniejszy, że się nie da przejść. Bardzo mi się ogólnie podobało to wszystko. Wyglądało to bardzo fajnie. No i tyle mogę powiedzieć. Mam nadzieję, że wam też się spodobało. Ja będę się z wami żegnać ogólnie. Możecie napisać, czy ten mod wam się spodobał, bo mi się bardzo podobał. No i będę się z wami żegnać. Do zobaczenia. Cześć!